Poznajcie fotelik Junior Plus. Idealny sposób na bezpieczną podróż. Ma regulowany zagłówek, który łatwo dopasujemy do wzrostu dziecka. Wystarczy wcisnąć i pociągnąć w górę. A do tego oparcie, które łatwo dopasować do siedzenia auta. Fotelik wiele wytrzyma i ma zdejmowany pokrowiec. Odpinamy gumki przy zagłówku, rozpinamy napy z tyłu i ściągamy. I jeszcze podstawa i gotowe. Ten fotelik łatwo zamontować w samochodzie. Wkładamy. Dopasowujemy kąt nachylenia oparcia do kanapy auta i czas na pasy. Naramienny prowadzimy przez prowadnicę przy zagłówku, biodrowy przy podłokietniku. Teraz dopinamy. Gotowe. Wszystko jest stabilne, pasy napięte. Okej, możemy ruszać w świat.